Siema, ja jestem Trzeci i witam was w kolejnym odcinku z Pet Simulator 99 na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku zrobię sobie opening Dino jajek z drugiej części Dino Tycoona właśnie w Pet Simulator 99, ale nie tylko, ale oczywiście zanim to wszystko, to na samym starcie zostawcie suba z dzwonkiem oraz łapkę w górę pod tym filmem, no a słuchajcie, myślę, że nie ma co przedłużać i pokażę wam właśnie, jak jajka będę otwierał. A więc słuchajcie, przejdę sobie tutaj, słuchajcie, może tak jakoś tędy mniej więcej, ok, przechodzimy sobie tutaj, jak widzicie, mamy tutaj takie oto jajko i w tym jajku mamy naprawdę sporo petów do trafienia. Jest to właśnie, no, aktualnie najlepsze jajko w grze. No i słuchajcie, tutaj mamy właśnie bardzo dużo petów do trafienia. Ale słuchajcie, zanim w ogóle zacznę sobie to jajko otwierać, no to myślę, że pora wyposażyć jakieś enchanty. Także przechodzę sobie tutaj właśnie do enchantów, zdejmę te enchanty, które mam aktualnie tutaj wyposażone, więc okej, to sobie zdejmuję. No i pora wyposażyć jakieś enchanty, które będą mi dawały szczęście w jajkach, słuchajcie. W ogóle moim tutaj celem jest tak naprawdę trafienie, w ogóle najpierw może to pokażę. Tak naprawdę moim celem, tak naprawdę to jajko otwieram w sumie przede wszystkim po to, żeby właśnie trafić huge peta, a mianowicie tego huge peta, którego mamy w prawym górnym rogu, ale nie tego, który są w rotacji, bo oczywiście mamy też do trafienia pety, huge pety w rotacji. Mi chodzi bardziej o tego huge peta, czyli Huge Egg Dino i właśnie o tego oto huge peta mi chodzi, tak naprawdę na tego huge peta najbardziej liczę i przede wszystkim po to te jajka będę otwierał, żeby właśnie tego Huge Egg Dino trafić. Także słuchajcie, teraz właśnie myślę, że mogę sobie te enchanty wyposażyć, także no myślę, że najważniejsze będzie tutaj Huge Hunter, bo właśnie to zwiększy tutaj oczywiście szansę na trafienie Huge Peta. Dalej myślę, że mogę sobie również wyposażyć Shiny Huntera, wyposażę sobie również oczywiście enchanty pod szczęście, no i jeszcze taki oto enchant właśnie też pod szczęście w jajkach, więc teraz myślę, że możemy sobie właśnie już stąd wyjść, także ok, odpalam sobie również autohatcha, żeby te jajka się otwierały w jak największej ilości i oczywiście w jak najszybszym czasie. No i słuchajcie, myślę, że nie ma co przedłużać i tutaj po prostu zaczynamy sobie to otwierać. W takim razie klikam, no i zaczynamy tutaj naprawdę sporo tych jajek dzisiaj będę otwierał, ale oczywiście wiadomo, że też no porobię w dzisiejszym odcinku inne rzeczy, nie tylko będę otwierał te jajka, aczkolwiek słuchajcie, no chciałbym też ich całkiem sporo otworzyć, ponieważ chcę właśnie trafić tego oto Huge Egg Dino, bo tak naprawdę to jest moim celem, ale jak widzicie, no oprócz tego w tym jajku mamy do trafienia naprawdę no dużo innych petów, także no tak to właśnie mniej więcej wygląda. Mamy też właśnie do trafienia właśnie huge pety inne, które są normalnie w rotacji, ale oczywiście tutaj no najbardziej liczę na tego Huge Egg Dino, no bo jest to pet, którego da się trafić tak naprawdę tylko w tym jajku, więc dlatego chciałbym właśnie go przede wszystkim trafić. Aczkolwiek jeśli bym trafił właśnie te inne huge pety, jakiegokolwiek innego huge peta, no to też byłbym oczywiście bardzo zadowolony, także miejmy nadzieję, że to się uda, przede wszystkim, że uda się trafić tego Huge Egg Dino. Jak widzicie, poza tym też w sumie mamy takie zwykłe pety tutaj do trafiania i całkiem sporo ich można tutaj trafić, bo tak naprawdę tutaj spróbuję to policzyć. Ok, mamy tutaj 3, no myślę, że 5 petów, 5 petów łącznie.
Bo mamy takie trzy właśnie z procentami, które są podane. Mamy też dwa pety, które są ze znakami zapytania, na które nie znamy dokładnych szans. Także słuchajcie, może skupmy się teraz właśnie też na tych w ogóle różnych petach, bo wydaje mi się, że na razie nawet nie trafiłem jeszcze ani razu tego żadnego peta ze znakami zapytania. Tak mi się wydaje. Aczkolwiek no oczywiście cały czas sobie te jajka tutaj otwieramy, sporo ich otwieram, więc no miejmy nadzieję, że te pety ze znakami zapytania uda się trafić. No a przede wszystkim, że uda się trafić oczywiście Huge Peta, no a przede wszystkim tego Huge Egg Dino, bo tak naprawdę na tego Huge Peta najbardziej tutaj liczę, więc miejmy nadzieję, że uda mi się go trafić. No a tymczasem oczywiście tutaj cały czas otwieram te jajka, otwieram je oczywiście no na autohatchu, mam też oczywiście dużo dobrych enchantów wyposażonych, które oczywiście zwiększają szanse na trafienie Huge Peta, między innymi na przykład właśnie Huge Hunter, no oczywiście tych jajek też otwieram tutaj całkiem sporo. No i one się otwieram tak naprawdę najszybciej, jak się tylko da, no bo wiadomo, na autohatchu. Aczkolwiek słuchajcie, no tak naprawdę no, zrobiłem w sumie wszystko, co w moją mocy, żeby tutaj były jak największe szanse, no i żeby tutaj jak najlepiej się to otwierało. I mamy, słuchajcie, w końcu właśnie trafionego Raptora, także wydaje mi się, że jest to pierwszy raz trafiony w dzisiejszym odcinku pet ze znakami zapytania, bo wcześniej za bardzo na to nie zwracałem uwagi, ale wydaje mi się, że wcześniej tego Raptora nie trafiłem, także bardzo fajnie, mamy już trafionego też peta ze znakami zapytania. No i teraz tak naprawdę brakuje nam do trafienia tego ostatniego peta ze znakami zapytania. Tego peta jeszcze no raczej nie trafiłem. No a poza tym oczywiście brakuje też huge petów, czyli tego najważniejszego, więc miejmy nadzieję, że oczywiście to się uda tutaj zrobić, że uda się trafić właśnie te huge pety. Więc no dobra, lecimy sobie tutaj dalej oczywiście, tych jak już całkiem sporo otworzyłem. Mieliśmy tutaj kilka takich ciekawszych trafień, no przede wszystkim w sumie ten Raptor trafiony z znakami zapytania to chyba najlepsze trafienie, tak mi się wydaje, bo no na początku nie zwracałem za bardzo uwagi na to, co trafiamy, ale wydaje mi się, że no niczego lepszego na razie nie trafiliśmy. No ale dobra, no oczywiście tutaj cały czas dajemy szansę tym jajkom i miejmy nadzieję, że jakiś huge pet wypadnie, no przede wszystkim ten huge egg dino, bo no przede wszystkim tak naprawdę po to te jajko otwieram, żeby tego oto huge peta trafić, więc miejmy nadzieję, że to się uda. Tymczasem mamy, słuchajcie, kolejnego raptora, więc bardzo fajnie, no idzie tutaj ewidentnie coraz lepiej. Idzie tutaj coraz lepiej, mamy tutaj na pewno coraz lepsze trafienia, więc fajnie, fajnie. Lecimy sobie oczywiście dalej, teraz akurat taka słaba seria jajek, bo jak widzieliście, mieliśmy te dwa najsłabsze pety jedynie. I to w zwykłych wersjach, więc no nie za dobrze było, ale dobra. Lecimy sobie dalej, teraz już oczywiście znowu troszeczkę lepiej, ale no mogłoby być jeszcze lepiej, więc miejmy nadzieję, że tak będzie. No słuchajcie, dobra. Nie jest najgorzej, teraz mamy takie oto różne pety, no w różnych wersjach oczywiście. Ale słuchajcie, no nadal nie mamy huge peta, czyli tego, na co tak naprawdę najbardziej tutaj liczę, więc no miejmy nadzieję, że uda się właśnie jakiegoś huge peta tutaj trafić, bo oczywiście no, tak jak mówiłem wcześniej, ja liczę przede wszystkim na tego huge egg dino, ale jeśli bym trafił też innego huge peta, które są właśnie w rotacji, które są tak centralnie po prawej stronie, no to oczywiście też bym się nie obraził i byłoby naprawdę bardzo, bardzo fajnie, więc no miejmy nadzieję, że Huge Peta uda się trafić. No bo na razie, jak widzicie, żadnego huge peta tutaj nie trafiłem, ale oczywiście nie poddajemy się, otwieramy sobie te jajka dalej. Aczkolwiek jak widzicie, no tutaj na razie nie zanosi się na to, żebyśmy trafili właśnie jakiegoś huge peta, aczkolwiek no zobaczymy. Okej, no teraz nie mamy nawet petów ze znakami zapytania, ale no już kilka ich mieliśmy, więc nie jest tak najgorzej. Aczkolwiek no oczywiście wiadomo, że liczę na dużo więcej, no przede wszystkim na lepsze pety jeszcze. No najbardziej, no to wiadomo, na huge pety, bo tak naprawdę przede wszystkim po to te jajka tutaj otwieram, także no dobra, teraz mamy coś takiego i słuchajcie, dajmy jeszcze szansę takie, może od teraz trzy szanse dajmy na trafienie czegoś fajnego. Uwaga, pierwsza szansa, niestety nie mamy zbytnio niczego ciekawego, uwaga, druga szansa i tutaj niestety też nie mamy raczej niczego ciekawego i trzecia, ostatnia szansa i słuchajcie, już sobie od tych jajek odchodzę, niestety znowu nie mamy takiego niczego zbytnio bardzo ciekawego. Oj, tutaj jeszcze się te jajko otworzyły, więc odejdźmy sobie jeszcze dalej, a więc okej, skoro tutaj takiego zbytnio niczego bardzo ciekawego nie trafiłem, a przede wszystkim no nie trafiłem oczywiście żadnego huge peta, no to słuchajcie, myślę, że pora wam powiedzieć o czymś fajnym. W ogóle zanim to może wyłączę sobie też autohacza, żeby tu już tego autohacza nie było. No i słuchajcie, w tym momencie właśnie powiem wam o pewnej rzeczy. Mianowicie, słuchajcie, no dzisiaj oczywiście otwierałem te jajka przede wszystkim było to, żeby trafić tego Huge Egg Dino, tak jak mówiłem. No bo na to tak naprawdę najbardziej liczyłem, ale słuchajcie, niestety to się nie udało. Aczkolwiek słuchajcie, ostatnio zdobyłem pewnego nowego Huge Peta, więc słuchajcie, powiem wam właśnie, jaki to jest Huge Pet i słuchajcie, ostatnio udało mi się zdobyć tego oto Huge Peta, także właśnie bardzo fajnie, bo jest to nowy Huge Pet na moim koncie, więc mimo tego, że nie udało się dzisiaj trafić Huge Peta z tego jajka, no to słuchajcie, mam właśnie nowego Huge Peta, także bardzo fajnie, że mam właśnie takiego oto Huge Peta, a więc słuchajcie, właśnie o tym wam chciałem tutaj powiedzieć. No i słuchajcie, w dzisiejszym odcinku myślę, że to już by było na tyle, także mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę pod tym filmem oraz suba z dzwonkiem na moim kanale. No i ja już nie przedłużam tego filmu, także to by było na tyle, trzymajcie się, no i cześć!